Hejka, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmie. Dziś pokażę Wam jesienną stylizację, jesienne sweterki, golfiki, które bardzo mocno polecam. No i tak, i ja mam tutaj przed sobą już uszykowane golfiki i Wam pokażę, jak one się prezentują. Dobrze. Na początek opowiem o golfikach, które teraz zakładam, a oczywiście o, tych, o tym sweterku opowiadałam już przed i był taki właśnie filmik o tym sweterku, a teraz Wam opowiem trochę o takich różnych sklepach, które uwielbiam i bardzo lubię. Pierwszy to jest właśnie taki golfik, no idealny na jesień, bo ja lubię jasne kolorki i zawsze można połączyć fajną stylizacją, jeśli lubimy czarne spodnie, to możemy właśnie połączyć właśnie taki golfik z czarną stylizacją spodni i będzie wyglądać naprawdę super. Dobrze. I on był w Lidlu właśnie kupiony bardzo w dobrej cenie i naprawdę są gatunkowo bardzo dobre ubrania właśnie z Lidla. Dobrze. Następny to jest taki bardziej sweterek na jesień, na zimę i on znaczy mi bardziej przypomina bardziej na jesień niż na zimę. Taki właśnie w takie wzorki i też Lidla on jest. Tak on się prezentuje, wykonany bardzo dobrze, bardzo fajnie wygląda. Oczywiście ja Wam będę pokazywać na sobie, ale to już w innych filmikach. Dzisiaj Wam pokazuję, jak to wszystko się prezentuje. Następny sweterek to jest taki żółty, idealny też właśnie na jesień. Taki i go kupiłam z Sinsay już. Taki właśnie odcień żółtego. Bardzo piękny kolorek, bardzo ładny. No i dwa sweterki, które raczej golfiki, które uwielbiam. Pierwszy golfik to jest taki połączony trochę ze sukienką. I on tak właśnie wygląda. Taki z różyczkami. Taki długi. No i on jest naprawdę przepiękny, bardzo ciepły, naprawdę super. I go też kupiłam w Simsie. On kosztował jakieś dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt dziewięć w fajnej cenie. A za dwadzieścia złotych już kupiłam taki golfik w Hebe. Nie w Hebe, tylko H M. Przepraszam Was bardzo, H M. Kupiłam właśnie taki golfik za dwadzieścia złotych. Piękny, naprawdę panterkowy, bardzo ładny golfik. Polecam naprawdę ten sklep, bo naprawdę są super w cenie ciuchy i bardzo ładne. No i to by było na tyle, bo w tych filmikach właśnie pokazuję Wam najpierw właśnie ubrania, a później będą filmiki o mnie. Będę Wam pokazywać na sobie, jak te ciuchy się prezentują na mnie i wtedy Wam będę bardzo mocno polecać ubrania właśnie z różnych sieciówek. No i to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do następnego razu. Pa!